Czuję się jak frajer.
A pan, panie ptasi muszczku, co chciałby nam pan zaprezentować?
Ha! Przywitajcie się z moim przyjacielem! Ktoś powierzył mi to specjalne zadanie. Mam was uziemić. Jeśli chcecie kiedyś zobaczyć swoje wnuki, to prowadźcie mnie do swoich mocodawców. A?
Nie tak prędko, ptaszku! Dobrze, że wziąłem karabin!
A?
Rzuć to, Don! Albo wszyscy wylecimy w powietrze!
Co jest?
Doktor Strange.
W puszce!
<laughs> Jeden ruch i zapadnie niekończąca się noc.
Nie ruszam się.
Połóż powoli na stole to, po co sięgnąłeś.
Chciałem przeczytać to do końca. Jestem wielkim miłośnikiem wyścigów i muszę wiedzieć, kto wygrał.
Masło
O Boże, zabił go.
Należało ci Ptasi muszczku!
Jezu, on nie żyje.
O Boże.
<laughs> Ta cała intryga pobudziła mój apetyt!
To kurczak z rożna, a nie tuńczyk!
Ale ma spust.
To będzie posiłek twoich marzeń!
Tak.
Kto się nie boi węglowodanów?
Ja, daj mi tę miskę z ryżem!
Przeklęty zając, przewróć stronę.
Jak się obudzi, to wygra.
Dalej, żółwik, dalej.
Czy ja dobrze widzę? Biuro najważniejszych mocodawców kosiarzy? Co to za hałas?
Nie otwieraj tych drzwi paliwem stałym!
E?
Co?
Nazwałeś mnie paliwem stałym?
Zamienisz się w paliwo stałe, jeśli otworzysz te drzwi. Patrz, zanim skoczysz, żabko.
Teraz jestem żabką? Nic już z tego nie wiem. O co ci chodzi?
To nie jest twoje zadanie, Don. To ja zjawiłem się tutaj po to, żeby otworzyć te drzwi. Tylko prawdziwy protektor poradzi sobie z tym, kto się za nimi ukrywa, rozumiesz?
A niech to!
To już końcówka.
Patrzę.
Mhm. Ryu. Shaman Kinga.
Do ogona tego straszydła przyczepiony jest jakiś facet! To straszne!
To chyba ten, o którym wspominał BoBoBo!
Zaraz, ja go znam.
Kim jest owa tajemnicza postać i co robi w biurze najważniejszych mocodawców kosiarzy? Okręt zawija do portu. I czarnowłosy kapitan Pancernik jest gotów do akcji.
A niech mnie, jeśli to nie stary BoBoBo.
Ahoj, marynarze! Kapitan Pancernik właśnie rzucił kotwicę.
Okej.
Meme time.
No, wypadałoby.
Meme time. Dobra. Dobra, to chodźmy na Discorda.
Ej.
Kurde, trochę tego.
Na czym skończyliśmy?
O, dobra, mam.
No, od Moczula, dobra. Kiedy kreskówki wracają i twoja kasa z zamówień nie pójdzie na marne. Yes, yes. Znaczy ogólnie może tego nie wiecie, ale ja tę kasę, którą mi daliście, przeznaczyłem na Ukrainę, jak robiłem live'a charytatywnego. Pomyślałem, że właśnie tak trochę chujowo, że wysłaliście mi kasę i dupa zbita z tego jest, więc postanowiłem, że dam to na szczytny cel i tak to poszło. A więc tak to wygląda.
Zobacz ten filmik najpierw.
Okej. 10 sekund ma. Znaczy Monik mi nic złego nie wysłała. No to jest takie, no może być, może być, no może być.
O.
Zamawiam pizzę, tobie też zamówić, nie dzięki, nie jestem głodny i fuzyn, gdy pizza przyjdzie, także no może być, tak.
<laughs> Okej.
Fuzynek po tym, jak zrobił całego live'a, zrobił miliony i dostał ban na YouTubie. I did it. No, na razie idzie dobrze, można powiedzieć. Kiedy uświadomisz sobie, że Solon obiecał solo nowego donate'a w marcu, a jest przedostatnia sobota marca i reaktywacja kreskówek. No właśnie, Solon czekamy. Mówiłeś, że jak będą kreskówki, to dasz. Są kreskówki, to teraz?
<laughs> Nikt tego się nie spodziewał.
Kiedy... Tak. Kiedy VPN nie pozwala głosować, ale mogę go wyłączyć. Bardzo dobrze, to jest Big Brain Time, Lorien. Zobaczmy sobie filmik.
<laughs>
O Jezus, uwaga na ten. Ła, uszy. Dobrze, dalej mamy. Kiedy Fuzi i Nif po raz pierwszy od dawien dawna robią ankietę w Straupolu, powrót do przeszłości, jak najbardziej. Very nostalgic trip, muszę powiedzieć. Fuzi, kiedy skip miedzia.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Tak jest, dokładnie tak. A potem mamy, kiedy Miłosz znowu skipnie miedzia.
Dobra, nie będę puszczał dalej, bo to TVP, a wiemy, że TVP nie lubi się czepiać.
<laughs> Ale tak czy jak dobry mem, dobry mem. Miłosz czat, tak jest, czat jest zły. Skin zrobiony tu przed tragedią, <laughs> skip, okej. Obywatele Fuzjoni, kiedy Fuzjonek powraca i w końcu szansa na obejrzenie tych wszystkich odcinków Miedzia sprzed ponad 3 miesięcy, a Miłosz Kluczki jak zwykle miłoszuje. <laughs> Tak. Miłosz miłoszuje jak zwykle. Jaka kreskówka, taki Roberto Carlos. Zobaczmy.
Ten dźwięk, nie?
Tak, dźwięku nie ma, to jest piękne. Czy coś będzie? O, jest. A, no tak, no to, tak, bardzo ładnie. Dobrze to zrobił. Potem mamy ta wredna dziewczyna na co dzień. Ta wredna dziewczyna, kiedy nikt nie patrzy. Jest.
Potem mamy Skipper. These games bore me, but this will bring smile to my face. I Skipper, kreskówkę, której nie lubi. I anti-Skipper, I'll have to wait. Tak jest. Potem mamy od Jokera. Miedziu, kiedy dowiedział się, że został skipnięty na live'ie. Tak. Ja tuż przed skipnięciem Miedzia. Zobaczmy Miłosza Kluskiego. <laughs> Tak.
Ale mogłeś za większą kwotę skipować.
Mogłeś, tak. Może być głośne, okej.
Masz.
A, Green Goblin, nawiązanie. <laughs> Ale dobre to jest.
<laughs>
Ała, tylko wybuch jest głośny, ale tak to dobre.
Dlatego ja ściszyłem.
Tak, Spider-Man nawiązanie. <laughs>
<laughs>
YouTube, kiedy paski znikną z live'a. Now this is an Avengers level threat, tak jest. <laughs>
Paski bronią.
Tak. Twój ulubiony fandom. Opowiadaj dalej, jak się skończył Galactic Football. Jest. Wiecie, że prawdopodobnie istnieje alternatywna rzeczywistość, w której Miłosz Kluski nie skipnął Miedzia. Ciekawe, jak w niej wygląda kanał Fuzjonka. Fuzjonek 111 milionów subskrybentów, 4,4 tysiące filmów. Tak mało?
A to wtedy niezłe wyświetlenie musiałbyś per film robić.
Kurde.
Tak relatywnie.
No. No. Oglądałem dla fabuły, tak jest, tak jest.
<laughs>
<laughs> Kiedy mimo ryzyko bana i tak robicie live, jesteśmy źli.
Jesteśmy źli.
Tak. Jesteśmy najgorsi, najbardziej źli, tak jest. Miłosz Klubski, skipuje Miedzia. Widzowie, o przepraszam, zwykle jestem bardziej opanowany, po prostu jestem absolutnie rozsierdzony, tak jest, w oryginale to lepiej brzmi, ale też szanuję za Abrish w każdym razie. Kiedy oglądasz Fuzjonkę oglądającego dzieciaki z 402 i masz umysł wcześniej odpalonego streama, w którym jakiś gość ma literaturę i krzyczysz mądrzejszy od pięcioklasisty, time to go to school. Fuzjonia Origin. Okej. Okay. Kiedy znów jest ostrzeżenie, no niestety. Edgelord Dexter be like, przeklnąłem, Jezus. Przeklnąłem dlatego, że jesteśmy źli, jesteśmy bardzo, bardzo źli, jesteśmy najgorsi, jesteśmy najtwardsi, jesteśmy najstraszniejsi, najbardziej przeklinamy, tak jest. Top 10 najwszechstronniejszych aktorów, miejsce numer 3 Don Patch, tak jest. Fuzjonek be like, zobaczmy.
Dzisiaj bo.
Przyjmuję twoje wyzwanie.
<laughs>
Tak? Co mówił?
Żebym poszukał roboty, niech się...
No dobra, okej.
Ja i śmiał.
<laughs> Tak. Don Patch zobaczy ptasi móżdżek.
Zgadza się. Świat według kiepskich anime.
No, to prawda.
Nawet, nawet, nawet. I ostatni mem. Bohater odpowiadający antyskipem na skip Miedzińskiego przez Miłosza Kluski. Ale heca nie ma mnie. <laughs> Tak, nie ma go, niestety. Ale go nie ma. <laughs> Tak się niestety. No dobrze, to wróćmy do oglądania naszych ulubionych kreskóweczek.
Mhm. Czekaj.